Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiejsze nagranie nosi tytuł Las zapomnienia. Prosicie mnie o opowiedzenie, jak mogło dojść do gry ziemskiej. Jak to mogło się stać, że nie rozpoznajemy siebie tutaj, nie odnajdujemy siebie tutaj, nie rozumiemy siebie tutaj, w tej grze i że, jak nam się wydaje, jesteśmy czymś zupełnie innym niż jesteśmy w rzeczywistości. Skorzystam, przyjacielu mój, umiłowana siostro, z opowieści, z historii, do której Cię zapraszam i przez którą przeprowadzę Cię po to, żebyś sam odnalazł odpowiedzi, jak to się stało, jak to mogło być i jaka wprawdzie jest Twoja i moja rola tutaj, w tej grze ziemskiej. Wyobraź sobie, moja ukochana siostro, mój święty bracie, wyobraź sobie, że stoimy wszyscy przed zwartym szeregiem ciasnego lasu. Bardzo, bardzo wysokiego lasu, ciemnego lasu, gęstego, do którego wejście pokryte jest gęstą mgłą. Bardzo gęstą mgłą. Jedyne, co nasze eteryczne oczy pokazują, to ciemność i prześwitujące drzewa gdzieniegdzie. Poruszająca się mgła, gęsta mgła i poruszające się pomiędzy nią kształty drzew. Wyobraź sobie, że to jest taka duża, okrągła kula, takie pole, w którym jesteśmy dookoła, stoimy, widzimy ją. I dopóty jesteśmy na zewnątrz tego koła, tej zwartej masy ciemności, pokrytej mgłą i prześwitującym lasem, dopóty stoimy przed tym obrazem. Wszyscy jesteśmy połączeni w ten sposób, że każdy czuje każdego. Wystarczy, że pomyślimy o sobie, przywołamy w głębi siebie drugą istotę imieniem i już jesteśmy w komunikacji. Już możemy się porozumiewać, czujemy siebie, odczuwamy siebie, dotykamy siebie energetycznie. Każdy z nas ma ze sobą doskonałe, czyste i piękne połączenie. A zatem oczywiście nikt nikogo się nie boi, bo czegoż tu się bać? Czegoż tu się bać, jak każdy z nas jest czystą świadomością, która ma frajdę z tego, że spotyka się z inną świadomością i może się z nią komunikować. Tak jest przed ścianą mgły i zwartego lasu. Jesteśmy jednością. Jednością w tym sensie, że każdy z nas jest taką samą suwerennością, taką samą wolnością doświadczania, bez ograniczeń, bez kresu, bez czasu. Jesteśmy wolnością, zintegrowaną wolnością. Każdy jest suwerenny i w tej suwerenności zintegrowany z drugą suwerennością, z drugą wolną istotą. Żyjemy w świetle, jesteśmy w świetle, światło nas otacza, hołubi, grzeje. Każdy nasz ruch świadomości powoduje ruch tego światła, kolory światła, zmiany światła, różne barwy. To takie nasze eteryczne uśmiechy. Taka eteryczna mimika, poruszenie, uczucie przejawia się w tęczy barwy światła, którym jesteśmy i które nam służy. Czym jest zatem gra ziemska?
Wyobraź sobie teraz, przyjacielu, że to światło, które otacza płynnie cały krąg zwartego ciemnego lasu, z góry, z dołu, opiekuje się nim, dotyka go subtelnie. Wyobraź sobie, że to światło decyduje się na wsączenie się w szczeliny tego lasu. Z różnych miejsc, z różnych kierunków, przez szczeliny światło zaczyna wsączać się w tą zwartą masę ciemnego lasu. I z chwilą, kiedy wsącza się, jakby przygasa. I to powoduje, że ma uczucie skurczenia się. Że to ja, którym ty jesteś, ma iluzoryczne poczucie skurczenia się. W tym nieznanym sobie środowisku. W tym środowisku, w którym nie widzi światła siostry i brata z boku, w którym widzenie eteryczne zostało, jak się wydaje, przyćmione, w którym czucie poprzez magnetyczne serce każdego z nas zostało, jak się wydaje, ograniczone, odcięte. Nie mamy, jak nam się wydaje, połączenia ze sobą. A zatem czujemy się samotni i nie swoi. Tak po prostu czujemy się nie swoi. Czy zauważyłeś już, mój bracie, moja siostro, moja umiłowana rodzina, czy zauważyliście już, jak dziwnie nieswojo czujemy się tu w grze ziemskiej? Jakoś tak nie pasujemy.
W chwili, kiedy zaczynasz rozpoznawać tą grę, a zatem w chwili, kiedy przestajesz się w nią bawić, a zatem w chwili, kiedy ona przestaje cię bawić, a zatem przestaje cię bawić osądzanie twego brata, głupie gierki w dobro i zło, w szalone szabelki, kto silniejszy, kto mądrzejszy, kto piękniejszy, kto młodszy, kto bogatszy. Kiedy te wszystkie szalone gry przestają cię bawić, a zatem przestaje cię bawić repertuar tego, co ta gra ziemska w swym starym wydaniu ci oferowała. Czujesz się nieswojo. Czujesz się nieswojo, albowiem ci z nas, którzy są pierwsi, w przebudzeniu, są tą tak zwaną pierwszą linią przebudzenia. Jest nas dużo z perspektywy tego, ilu nas było 2000 lat temu. Ale jest nas niedużo z perspektywy potrzeby serca, z potrzeby świętego umysłu, który już sobie przypomina, czym w istocie jest. Stąd, mój przyjacielu, moja siostro, to twoje poczucie takiego nieoswojenia, takiego trochę niepasowania, takich momentów, kiedy myślisz sobie, kurczę, może wtedy było lepiej, kiedy spałam. Może wtedy, kiedy byłem nieświadomy tego, czym w istocie jestem, może było lepiej. Grałem, bawiłem się w te szalone gry ziemskie. A teraz, kiedy się budzę, a budzi się mój duch, to czym w istocie jestem. Teraz, kiedy się budzę, tak mało kompanów dookoła.
Cóż, mój przyjacielu, moja siostro, taką misję wybraliśmy sobie. Taką rolę wybraliśmy sobie, że będziemy w pierwszej linii. I skup się, mój przyjacielu, moja siostro, na dobrym odegraniu tej roli. Na tym się skup, mój przyjacielu, moja siostro, żebyś dobrze odegrała tą rolę, którą sobie wybrałaś. Żebyś, mój bracie, dobrze odegrał funkcję, jaką sobie przyjąłeś w pierwszej linii. A jaka jest nasza funkcja? Świecić. Świecić światłem przypomnienia, które przez szpary w tym zwartym lesie coraz bardziej się wysącza. Gdy tych szpar jest bardzo dużo i świecą coraz mocniej, to cały las zaleje się światłem. I to jest nasza funkcja. To jest nasza funkcja. Dlatego jest nam tak ciężko czasami. Albowiem, jak nam się wydaje, mamy takie małe dłutko, maleńkie dłutko do potężnej, zwartej masy skał, którą musimy rozbić. Ale młotek, którym stukasz, to miłość. I mimo, że ten młoteczek, jak ci się wydaje, jest malutki, taki malutki w stosunku do tego muru pomiędzy tobą a braćmi z boku, który jest bardzo długi, jak się wydaje, bardzo gruby, na kilometr, może dwa, i bardzo wysoki. I są momenty, kiedy chciałbyś odłożyć to dłutko, powiedzieć nie. Nie dam rady. Ten mur jest za gruby. Ale coś ci mówi w środku, świeć. I ufaj młotkowi. Świeć. Duch mówi, gdybym chciał, żebyś miał potężne dłuto i wielki młot, zrobiłbym to.
I ufaj temu, że jest bardzo głęboka przyczyna tego, że twoje dłutko jest malutkie, a młoteczek delikatny. Ufaj temu. Przyjaciele, mam nadzieję, że w tej historii opowieści odnajdziecie siebie i odnajdziecie swoją misję i swoją rolę. Przypomnijcie sobie, po co tu jesteśmy ubrani w te ciała, umysły. Dlaczego czasem jest nam tak bardzo ciężko? I dlaczego ważne jest, żebyśmy się wzajemnie odnajdywali i się wspierali w tej naszej funkcji bycia pierwszą linią dłuteczków, małych dłuteczków i małych młoteczków. Kocham Was, przyjaciele. Do następnego razu. Kalishua.